Witajcie, drogie dzieci, na kolejnej lekcji religii. Dzisiaj porozmawiamy sobie również, poruszymy taki temat, który znajduje się u Was w podręczniku. Porozmawiamy sobie na temat miłości do drugiego człowieka, czyli do bliźniego i do Pana Boga. Przerobimy sobie dwa tematy, które znajdują się u Was w podręczniku. Jest to temat 44 i temat 46. Zapraszam Was do oglądania. Pan Jezus wypowiedział kiedyś słowa: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Oraz będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Nazywamy ten fragment z Pisma Świętego tak zwanym przykazaniem miłości. I popatrzcie, że tutaj mamy pokazane dwa takie rodzaje okazywania miłości. Pierwsze odnosi się do Pana Boga, do Pana Jezusa, jak również do takich postaci świętych, na przykład do Matki Bożej. Natomiast drugie odnosi się do bliźniego. Kto to jest bliźni? Bliźni to jest po prostu druga osoba. Jest to ta osoba, którą spotykamy na ulicy, z którą rozmawiamy. Czyli po prostu bliźni to jest człowiek. I popatrzcie na to pierwsze przykazanie miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego, czyli w tym przykazaniu mówimy, że będziemy okazywali Panu Bogu swoją miłość. Całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Czyli, że kochamy Pana Boga sercem, czyli okazujemy tą miłość, umysłem, czyli okazujemy jakby takim naszym całym ciałem to, że kochamy Pana Boga, czyli całym sobą okazujemy to, że należy kochać Pana Boga. W jaki sposób możemy Panu Bogu okazać swoją miłość? Już na pewno o tym dobrze wiecie, ponieważ nieraz już, kiedy prowadziliśmy sobie lekcję na temat, rozmawialiśmy. Oczywiście taką najpiękniejszą postawą okazania miłości Pana Boga jest modlitwa, kiedy to rozmawiamy z Panem Bogiem, ponieważ modlitwa jest to rozmowa człowieka z kochającym Panem Bogiem. Czyli kochamy Pana Boga, kiedy z Nim rozmawiamy, kiedy spotykamy się z Nim na modlitwie. Na tej modlitwie możemy spotykać się w domu, jak również na tej modlitwie możemy spotykać się w kościele podczas mszy świętej. W jaki sposób okazujemy jeszcze miłość Panu Bogu? Wtedy, kiedy nie popełniamy grzechów, czyli wtedy, kiedy jesteśmy dobrymi ludźmi. W starszych klasach już sobie będziemy rozmawiali na ten temat, co to jest grzech, co to jest sumienie, że sumienie nam mówi, co jest dobre, a co jest złe, ale okazujemy Panu Bogu miłość wtedy, kiedy żyjemy zgodnie z przykazaniami Pana Boga. O tym sobie będziemy rozmawiali na późniejszych lekcjach czy w przyszłych klasach. Przykazania, czyli kiedy będziemy postępowali dobrze, kiedy będziemy dobrymi ludźmi. Bo wtedy, kiedy postępujemy źle, kiedy się nie modlimy, kiedy nie chodzimy do kościoła, wtedy Panu Bogu naszej miłości nie okazujemy. Czyli w tym przykazaniu miłości Pana Boga chodzi o to, aby okazywać, że Go kochamy. Czyli żeby się modlić, żeby chodzić do kościoła, żeby być dobrym człowiekiem, żeby nie popełniać zła. Natomiast teraz popatrzmy na to drugie przykazanie. Czyli będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Wiemy już, że bliźni to jest drugi człowiek. I w jaki sposób okazujemy miłość względem drugiej osoby? Wtedy, kiedy ją kochamy, kiedy ją szanujemy, kiedy rozmawiamy z drugim człowiekiem, kiedy spędzamy wspólnie czas, w momencie, kiedy słuchamy się na przykład naszych rodziców, wtedy okazujemy miłość i wtedy podobamy się Panu Bogu. I jeżeli macie w tym momencie podręczniki w domach, to możecie sobie otworzyć podręcznik na temacie 44 na stronie 106 i tutaj mamy pokazane sposoby okazywania miłości drugiemu człowiekowi. To jest strona 106 i strona 107. I tutaj mamy pokazane przykłady. Pierwszy przykład, kiedy pocieszamy drugą osobę. Czyli ktoś kiedyś, jak ktoś jest smutny, my wychodzimy do niego z taką inicjatywą, z takim miłym słowem i go pocieszamy. Wtedy okazujemy miłość drugiemu człowiekowi. Kiedy pomagamy drugiej osobie. Na przykład pomagamy w zakupach, pomożemy starszej jakiejś osobie, pomożemy naszej babci, naszemu dziadkowi, naszym rodzicom. Wtedy pokazujemy, że kochamy naszych bliskich. Następny przykład, kiedy na przykład pomagamy tacie, kiedy pomagamy mamie w jakichś obowiązkach domowych. I ostatni przykład, kiedy odwiedzamy drugą osobę. Jeżeli ktoś jest chory, warto kogoś odwiedzić, posiedzieć z nim, porozmawiać, aby wspólnie spędzić ten czas trudny dla tej drugiej osoby. Na te przykłady nam pokazały, w jaki sposób okazujemy miłość drugiej osobie. Na pewno znacie wiele innych również przykładów, w jaki sposób tą miłość możemy okazać drugiej osobie. Tu mamy podane tylko takie istotne przykłady, kiedy pomagamy, kiedy pocieszamy, kiedy odwiedzamy drugą osobę. Wtedy spełniamy to przykazanie: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Mam nadzieję, że każdy z nas kocha samego siebie. To znaczy, że nie chce, aby nam się przytrafiła jakaś krzywda, nie lubimy, kiedy płaczemy. I kiedy wypowiadamy to przykazanie, chcemy, aby ta druga osoba, ten człowiek żyła tak jak my. Czyli my nie chcemy, żebyśmy płakali i kiedy okazujemy miłość drugiej osobie, również chcemy, aby ta osoba na przykład nie płakała. Czyli będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego, czyli chcemy, aby ta druga osoba, ten człowiek, ten nasz bliźni, żeby również tak samo jak my, no bo powiedzmy żył, tak? Czyli jeżeli my nie chcemy, żeby nam się przytrafiła krzywda, to jeżeli okazujemy miłość drugiej osobie, to również chcemy, żeby tej drugiej osobie ta krzywda się nie przytrafiła. Czyli po prostu żyjemy tak, postępujemy, jak my sami chcielibyśmy żyć lub chcielibyśmy, żeby ktoś względem nas postępował. I to jest bardzo ważne. Popatrzcie, nikt z nas nie chce, aby nas ktoś przezywał, wyzywał, bo to jest smutne dla nas. I tak samo my powinniśmy postępować względem drugiej osoby. Jeżeli nie chcemy, żeby nam się przytrafiła krzywda, żeby nas ktoś nie wyzywał, to my również nie możemy wyzywać. Jeżeli chcemy, żeby ktoś nam pomógł, my też musimy pomagać tej drugiej osobie. O to chodzi w tym przykazaniu do bliźniego. Żebyśmy potrafili pomagać drugiej osobie, wtedy będziemy się również przez takie nasze zachowanie podobali Panu Bogu. I kiedy będziemy kochali drugiego człowieka, to wtedy również będziemy okazywali miłość Pana Boga. I na stronie 111 mamy pokazane przykłady okazywania miłości Panu Bogu. Czyli w momencie, kiedy spotykamy się na mszy świętej, kiedy się modlimy. To są takie dwa istotne przykłady. I kochamy Pana Boga wtedy, kiedy się Go słuchamy, bo taki macie temat. Słucham Pana Jezusa. Pan Jezus mówił, żeby być wierny Panu Bogu. Kiedy się Mu słuchamy, wtedy Go kochamy. Kiedy się Go słuchamy, kiedy wypełniamy Jego polecenia, wtedy kochamy Pana Boga. Myślę, że w taki krótki sposób omówiliśmy sobie to przykazanie miłości i myślę, że na ten czas, w tym momencie tyle informacji nam wystarczy. I prosiłbym Was jako zadanie domowe, abyście uczynili, pokazali tą miłość do Pana Boga i do drugiego człowieka. Bo pamiętajmy o tym, że warto, abyśmy wiedzieli, w jaki sposób pokazać miłość, ale tak naprawdę to polecenie Pana Boga, żeby kochać Jego i żeby kochać drugiego człowieka, spełnimy dopiero wtedy, kiedy będziemy tą miłość okazywali, bo to jest bardzo ważne. Nie jest ważne, żebyśmy tylko wiedzieli, ale żebyśmy żyli zgodnie z tym przykazaniem. I takie zadanie domowe dla Was. Chciałbym, abyście okazali Panu Bogu i bliźniemu, czyli drugiemu człowiekowi, swoją miłość. Podaliśmy sobie przykłady i chciałbym, abyście przynajmniej po tym jednym przykładzie wypełnili. Czyli pamiętajmy o modlitwie, I pamiętajmy o tym przykazaniu miłości względem drugiego człowieka, czyli o jakimś dobrym uczynku. Okazujemy miłość drugiemu człowiekowi, kiedy spełniamy dobry uczynek. I to jest takie wasze zadanie domowe. Nie jest to żadna praca pisemna, ale właśnie w taki sposób, że te nasze słowa zamieniamy w czyn. Czyli na zadanie domowe macie okazać miłość Panu Bogu i drugiemu człowiekowi. Oczywiście tej pracy mi nie podeślecie, ponieważ nie jest to praca pisemna, ale chciałbym, abyście to zadanie wykonali. Życzę Wam miłego tygodnia. Bywajcie zdrowi. Widzimy się w przyszłym tygodniu również na lekcji religii. Do zobaczenia.